Co roku firma Interkram organizuje halowy turniej piłki nożnej dla seniorów i jednocześnie miłośników tej gry zespołowej. W zawodach wzięło udział 8 drużyn, które podzielono na dwie grupy. Do finału przeszły te zespoły, które zajęły dwa pierwsze miejsca w poszczególnych grupach. Po wielkich emocjach i zaciętej walce klasyfikacja przedstawia się następująco. Czwarte miejsce zajął zespół Hurt Detal Rowery z Wolsztyna. Trzecie miejsce drużyna jednostki ratowniczo-gaśniczej z Wolsztyna. Drugie miejsce drużyna o tajemniczej nazwie Kufelek. Pierwsze miejsce natomiast zajął zespół Komendy Powiatowej Policji w Wolsztynie. Zwycięzcy otrzymali puchar oraz piłki z rąk pracownika firmy w imieniu pana Jerzego Andrzejaka. Wszyscy uczestnicy natomiast otrzymali pamiątkowe dyplomy oraz symboliczne upominki.
Ale ceny nie piszą.
Nie, bo cenny jest.